Twoja świnka piszczy, gdy tylko zdejmiesz buty? To nie przypadek. To stopy detektyw. Brzmi głupio? Być może. Ale świnki mają super węch i twój zapach to ich G P S. Tak, nawet ten z Adidasa po W F-ie. Kiedy wchodzisz do pokoju, świnka nie musi cię widzieć. Ona już wie. O, przyszedł człowiek z marchewką i stopą czterdzieści dwa. Świnki morskie rozpoznają nas po zapachu, tonie głosu i ruchach, ale zapach stóp to ich plan awaryjny. P O V. Idziesz do świnki boso. Ona robi sniff sniff. Tak, to on. Daj ogórka albo won. Mit, fakt. Czy poznaje cię po samych stopach? Może nie tylko po nich, ale nie wykluczaj, że twój zapach jest jej ulubionym dezodorantem. Więc zanim umyjesz stopy, zapytaj świnki, czy na pewno tego chce. Daj like, jeśli twoja piszczy na zapach kroksów.